Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko. Drodzy widzowie, dziś chciałbym powiedzieć Państwu kilka słów o politycznej dramie, która wydarzyła się dzisiaj. Z jednej strony ktoś może powiedzieć, że awantura, jakich w polskiej polityce wiele, i właściwie to prawda, bo niemal każdy dzień przynosi tego typu spięcia, tego rodzaju spory, ale to, co wydarzyło się dzisiaj, jest bardzo znamienne, ale o tym za chwilę, o tym dosłownie za chwilę, bo na wstępie, wybaczą Państwo, chciałbym Państwu podziękować. Podziękować za to, że oglądacie ten materiał, to oczywiste, ale podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, że je lajkujecie. Bardzo cenię sobie Państwa głos, bardzo cenię sobie Państwa opinie, Państwa komentarze. Bardzo jest mi miło, że Państwo subskrybujecie mój kanał, więc jeżeli Państwo doceniacie moją pracę, to będę wdzięczny, jeżeli polecicie ten kanał swoim znajomym, swojej rodzinie, tak by ten głos docierał do jak największej liczby osób, a ta nasza mała społeczność rośnie coraz szybciej. Jest już nas ponad sześć tysięcy trzysta osób. To tyle takim tytułem ogłoszeń parafialnych, a wracając do meritum dzisiejszego wideokomentarza, chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego, co przytrafiło się pani poseł Paulinie Matysiak z partii Razem. O pani poseł być może słyszeli Państwo lub też nie. Mają, mieli Państwo tę możliwość, ponieważ pani poseł Matysiak jest dosyć aktywna w partii Razem. To jest ta pani poseł, która bardzo lubi transport zbiorowy, to jest ta pani poseł, która bardzo często promuje transport zbiorowy, wrzuca różnego rodzaju zdjęcia, jak jeździ koleją, jak jeździ transportem publicznym, ale to jest też przede wszystkim pani poseł, która bardzo jednoznacznie i bardzo mocno od samego początku opowiedziała się za C P K, za Centralnym Portem Komunikacyjnym i właściwa, właściwie była takim pierwszym głosem z koalicji obecnie rządzącej, która od, który od samego początku wspierał ideę C P K, jeszcze wówczas, gdy była w opozycji, ale zwłaszcza teraz. Jej praca, taka u podstaw, można powiedzieć, jej nacisk przyniosły wiele dobrego, więc akurat w tej kwestii pani poseł należy się pochwała, bo rzeczywiście warte jest to docenienie. No i cóż takiego się wydarzyło? Otóż dzisiaj pani poseł Matysiak z partii Razem, raz jeszcze to podkreślę, wraz z panem posłem Marcinem Horałą, czyli byłym pełnomocnikiem do spraw budowy C P K, posłem Prawa i Sprawiedliwości, cały czas pan poseł jest Horała, jest posłem Prawa i Sprawiedliwości, opublikowali wspólne nagranie. No i w tym krótkim nagraniu w mediach społecznościowych poinformowali, że budują razem ruch społeczny, ruch Tak dla Rozwoju, ruch poparcia ponadpolitycznego, ponadpartyjnego dla wielkich inwestycji infrastrukturalnych, dla tematów, które powinny ich zdaniem być wyjęte z bieżącego konfliktu politycznego, w ogóle z konfliktu politycznego jako takiego, dla tematów, które powinny być wspólne dla całej klasy politycznej.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robimy razem.
No właśnie, ja jestem z lewicy.
A ja z prawicy.
Ja jestem feministką.
A ja jestem konserwatystą.
No właśnie, ale są takie sprawy, które naprawdę potrafią nas połączyć i tymi sprawami są projekty, które będą służyły rozwojowi Polski.
Bo rozwój Polski nie ma barw politycznych, służy wszystkim, różnych ideologii, różnych przekonań i wszyscy razem powinniśmy pracować dla rozwoju naszego kraju.
Być może część Państwa się zdziwi, jak to, co mogłoby łączyć na przykład Koalicję Obywatelską i Prawa i Prawo i Sprawiedliwość, czy Lewicę i Polskie Stronnictwo Ludowe. Ale spieszę z odpowiedzią, są takie tematy. Sądzę, że takie tematy jak na przykład energetyka atomowa, centralny port komunikacyjny, rozwój polskiej armii, rozwój polskiej infrastruktury, to są tematy, które teoretycznie powinny łączyć. Teoretycznie, bo w praktyce oczywiście różnie z tym bywa. Wiemy doskonale, że jest część polityków i partii, które tylko mówią, a już z wdrażaniem i efektami jest nieco gorzej. No ale teoretycznie myślę, że jest całkiem sporo tematów, pod którymi mogłyby się podpisać osoby z różnych stron sceny politycznej i osoby o różnych poglądach. Sądzę, że doskonale Państwo o tym wiedzą, rozmawiając na przykład ze swoimi znajomymi, być może z rodziną, ludźmi o innych poglądach, że są takie punkty, które są styczne, że niezależnie od tego, w jaki sposób patrzycie na świat, jednak leży wam, mam nadzieję, na sercu dobro naszej ojczyzny i w związku z tym jest tutaj możliwość pewnej współpracy. Z tego założenia wyszli posłowie Horała i Matysiak, publikując to nagranie i wskazując wprost, że chcą, by ten ruch był impulsem, by ten ruch sprawił, że te inwestycje będą wyjęte ze sporu i rzeczywiście zapraszają każdego, kto chce do nich dołączyć. Formalnie oczywiście chodziło o powołanie stowarzyszenia. No i tuż po tym nagraniu dopiero się zaczęło, właściwie wszystko się zaczęło od samego początku. No przede wszystkim oberwało się pani poseł Matysiak i to właściwie oberwało się z różnych stron sceny politycznej, bo liberałowie oczywiście obrzucili ją wiadrem pomyj, jak to tak siadać do stołu, no w tym przypadku do, na, na jednej ławce z Marcinem Horałą, jak to w ogóle uzgadniać cokolwiek z politykiem Prawa i Sprawiedliwości, jak to w ogóle zapraszać do współpracy z politykiem Prawa i Sprawiedliwości, przecież PiS to zło, PiS to przewalanie kasy, PiS to afery, absolutnie żadnej współpracy, tylko rozliczenia. Zakrzyknęła, zakrzyknęło część polityków obozu liberalnego i także część komentatorów, część internautów. Oczywiście były śmiechy, chichy, były różne wypowiedzi, mniej lub bardziej chamskie, można tu ich przytoczyć całkiem wiele i Państwo znajdą je w internecie, no bo odezwał się Roman Giertych, Odezwało się wielu innych przy tej okazji. Właściwie duża część tych wpisów to miała poziom szamba, no ale znów to jakoś szczególnie nie zaskakuje w polskim życiu politycznym. Ale, i tu już jest ta druga część, odezwała się także lewica. Lewica, która na początku zareagowała w ten sposób, odcinając się, odcinając się wprost od pani poseł Matysiak, twierdząc, że jest to jej prywatna inicjatywa, że absolutnie władze partii o niej nie wiedziały, no, że generalnie jest to skandal. No, wiedzą sami państwo, no, rozmowa z kimś o innych poglądach, no jest to generalnie skandal, oni się odcinają, prywatna inicjatywa i w ogóle nie ma o czym mówić, jednoznaczne oświadczenie. No, to ciekawe, bo partia Razem uchodziła bardzo często za tych, z którymi da się cokolwiek ustalić, z którymi da się porozmawiać, z którymi da się wypracować jakiś kompromis. No można spotkać takie głosy, że to są ci bardziej zdroworozsądkowi, że oni nie są tacy zatwardziali w antypisie, a tu się nagle okazuje, że pani poseł Matysiak powiedziała, sprawdzam, o tym jeszcze za chwilę. No nie minęło wiele czasu i przyszedł drugi cios ze strony lewicy. Oto Anna Maria Żukowska oznajmiła, że składa wniosek do Sądu Dyscy- Koleżeńskiego Dyscyplinarnego o zawieszenie pani poseł w prawach, e, prawach członka klubu. No i to się stało. Pani poseł została zawieszona na trzy miesiące, bo wszyscy się zgodzili z tym wnioskiem. No więc mamy sąd partyjny, sąd dyscyplinarny, mamy wiadropomy i właściwie całą ścianę hejtu. No akurat w sprawie Pawła, posła Horały tyle się nie działo. Myślę, że akurat tutaj bardziej interesująca jednak jest pani poseł Matysiak. No i co nam to mówi, drodzy widzowie? No mówi nam przede wszystkim to, że jeżeli będziecie słyszeć od polityków o potrzebie rozmowy, o zakopaniu podziałów, o kończeniu wojny polsko-polskiej, o tym, że polska scena polityczna jest i społeczeństwo są podzielone, że jest zbyt duża polaryzacja, że trzeba tonować nastroje i tak dalej, i tak dalej. Sami państwo doskonale wiedzą, o czym mówię, bo sami państwo bardzo często to słyszą z ust polityków, także dziennikarzy. No to proszę przypomnieć sobie to, co wydarzyło się dzisiaj. Proszę przypomnieć sobie to, co spotkało panią poseł Matysiak i przypomnieć sobie, że bardzo często to jest nic innego, tylko pic na wodę, bo łatwo się mówi o potrzebie budowania porozumienia, potrzebie budowy mostów, o tym, żeby współpracować, o tym, że Polska nie potrzebuje kłótni, tylko potrzebuje rozwoju i tak dalej, i tak dalej, ale trudniej się to robi. Nagle się okazuje, że jak ktoś chce przejść od słów do czynów, jak ktoś chce cokolwiek zrobić, no bo umówmy się, powołanie ruchu społecznego, czy nawet stowarzyszenia Tak dla Rozwoju, no to, to nie jest nie wiadomo co. No to, to, to można powiedzieć, no jest w jakimś stopniu przejście do działania, ale no w jakim stopniu to miałoby zmienić rzeczywistość na poziomie centralnym? No raczej nie. A tu się nagle okazało, że to wywołało furię. Furię salonu liberalno-lewicowego, z jednej strony liberałów, z drugiej strony lewicy, ukazując przy okazji ich hipokryzję, no bo tyle na ten temat mówią, a tu się okazuje, że ktoś chce to zrobić, nagle się okazuje, że jest odsądzany od czci i wiary. I to jest w tym wszystkim ciekawe. I wydaje mi się, że nawet nie chodzi o to, o taką tradycyjną walkę z Prawem i Sprawiedliwością, bo przecież lewica bardzo często głosowała z Prawem i Sprawiedliwością w polskim parlamencie. Ba, lewica głosowała za wieloma sztandarowymi projektami Prawa i Sprawiedliwości. Tylko właśnie chyba chodzi o to wychodzenie z tych baniek, o to budowanie mostów. Chyba okazuje się, że jak komuś się chce i ktoś chce to robić, to okazuje się, że trzeba szybko to, temu przeciwdziałać, że szybko trzeba podciąć te skrzydła, bo jeszcze pokaże to innym, że można. Że można rozmawiać o Polsce, że można myśleć o Polsce w różny sposób, ale mieć na sercu dobro ojczyzny. I owszem, jest to trudne do uwierzenia dla wielu, ale jest też wiele, z wiele osób, wielu wyborców, wielu Polaków, którzy mają dość tego, co się dzieje, którzy autentycznie szukają jakiegoś ujścia, jakiegoś zaworu, jakiegoś takiego wentylu bezpieczeństwa, jakiegoś takiego oddechu, który pozwoli rzeczywiście w spokoju do jakiegoś namysłu nad Polską, dla jakichś działań nad Polską. Są i tacy ludzie, ale jak widać, tacy ludzie przeszkadzają wszystkim, się nagle się okazuje, no przynajmniej tym, którzy obecnie rządzą. I to jest bardzo znamienne, bo pokazuje nam to, no z jednej strony to nie jest żadne zaskoczenie, ile jest hipokryzji w polskiej klasie politycznej, w ogóle w polityce jako takiej, ale z drugiej strony okazuje się, że jeżeli ktoś realnie chce rozmawiać, chce budować jakieś, jakąś nić porozumienia, to właściwie nie da się tego robić, bo Marcin Horała i Paulina Matysiak w tym swoim nagraniu od samego początku powiedzieli, nas różni wiele. Poseł Matysiak mówi, że jest feministką, poseł Horała mówi, że jest konserwatystą. Przecież poseł Matysiak jest w partii Razem, a poseł Horała w Prawie i Sprawiedliwości. Ich naprawdę wiele różni, zwłaszcza w tematach światopoglądowych. Ale są jednak takie tematy, które powinny łączyć i wydaje mi się, być może nieco naiwnie, że tak być powinno, że te tematy powinny być przedmiotem namysłu intelektualistów, klasy politycznej, mediów i wszystkich, wszystkich tych, którym leży rzeczywiście na sercu dobro ojczyzny. I dla prawej strony, dla konserwatywnej strony to było oczywiste. Oczywiste, że można rozmawiać z każdym, kto chce zrobić coś dobrego dla Polski. No tylko nagle się okazało, że dla liberałów i lewicy to nie jest takie oczywiste i że dobrze się o tym mówi w studiach telewizyjnych, dobrze się o tym mówi w T V N, dobrze się o tym mówi w Gazecie Wyborczej, o tym zakopywaniu podziałów i tak dalej, ale jak już przychodzi co do czego, to tak no niekoniecznie, nie, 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 to czasem nie, bo, bo być może inni pójdą tą drogą i być może nagle się okaże, że inna polityka jest możliwa, że inna Polska jest możliwa, a to przecież nie będzie służyć wielu, wręcz wielu by chciało, by ten układ obecny został zabetonowany. Te kilka słów chciałem Państwu powiedzieć, bo rzeczywiście dosyć znamienne to, co się, to, co się wydarzyło dzisiaj z panią poseł Matysiak. Zobaczymy, jakie będą jej dalsze losy. Na razie jest zawieszona w prawach członka Lewicy za to, że ośmieliła się w cudzysłowie razem z posłem Horałą wyjść ze swoich baniek, zrobić coś więcej, nawet jeżeli to jest zabieg czysto marketingowy, nawet jeżeli to bardziej miało zadziałać na ich korzyść, nawet jeżeli, tego nie wiem, ale nawet jeżeli za tym nie kryje się mm, nic więcej, jeżeli tu nigdy nie miało nic, być nic więcej, to tego się oczywiście nie dowiemy, a przynajmniej na razie, a z drugiej strony duża część masek dzisiaj spadła i zostały obnażone prawdziwe twarze, prawdziwe intencje i myślę, że wielu z Państwa, nawet jeżeli nie jest zaskoczonymi, to jednak um, warto na to zwrócić uwagę, warto mieć to w pamięci. Tyle ode mnie na dziś. Na koniec chciałbym Państwu raz jeszcze podziękować za to, że oglądacie ten materiał, za to, że oglądacie moje inne materiały, za to, że je komentujecie, za to, że je lajkujecie, za to, że jest nas tu coraz więcej. Kłaniam się Państwu bardzo, bardzo nisko i do usłyszenia kolejnym razem. Kolejne materiały, kolejne rozmowy już niebawem. Wypatrujcie, wchodźcie, komentujcie i lajkujcie. Bardzo dziękuję.